Dzień dobry. Niektórzy widzowie zapewne już wiedzą, co nastąpi za chwilę. Ja zapowiem. Za chwilę rozpoczniemy drugi w sto trzydziestej szóstej serii odcinek teleturnieju jeden z dziesięciu. Pierwszy etap. Z pozoru łatwy. Dwa pytania pod adresem każdego z graczy. Wystarczy odpowiedzieć na jedno, żeby przejść do dalszej gry. Pierwszy tej torturze będzie podlegał pan Kaziu, bo siedzi najbliżej mnie. Jak nazywa się czas, kiedy wieczorem wyżerasz absolutnie wszystko z lodówki, bo od poniedziałku zaczynasz dietę?
Mm, ostatnia wieczorze?
To bardzo dobra odpowiedź. Zaimponował mi pan i w ten oto sposób przechodzi do rundy drugiej. Ale zanim do niej przejdziemy, zobaczmy, jak nam się pan przedstawił i skąd do nas przyjechał.
Nazywam się Kaziu i przyjechałem z niemieckiego Rajchu. Nie pracuję, bo dzięki państwu mnie na to stać. Na co dzień interesuję się problemami sąsiadów. W wolnych chwilach lubię leżeć na kanapie i jak po dupie się drapię.
To był drugi odcinek sto trzydziestej szóstej serii jednego z dziesięciu. Do zobaczenia.